To już jest kolejny odcinek. Numer 1, 2, 3.
Odbierają wolność bycia człowiekiem. Będę mówił o sytuacji, która miała miejsce w październiku tamtego roku, 2024. Zacznę od tego, że przedstawię Ci cztery prawdy. Organizacja rządowa była zmuszona do uśpienia zwierzęcia. Departament Ochrony Środowiska wyeliminował niebezpieczne zwierzęta z otoczenia ludzi. Departament Ochrony Środowiska uśpił udomowione zwierzęta. Departament Ochrony Środowiska wysłał uzbrojonych funkcjonariuszy, następnie przeszukał mieszkanie, wyciągnął siłą wystraszone zwierzęta, by potem je uśmiercić. A następnie przez miesiące daje wymijające odpowiedzi i nikt nie podnosi odpowiedzialności za swoje czyny. A moja prawda brzmi tak. Zabili coś, co kochał człowiek, odbierając mu tym samym prawo, by kochać. Chodzi mi o zabicie wiewiórki i Szopa, tam Peanut się nazywała wiewiórka, a Szop, szczerze to ja nawet nie wiem. Mnie zdenerwowała tam ta sytuacja wtedy, że aż postanowiłem napisać odcinek właśnie o odbieraniu wolności bycia człowiekiem.
Peanut the squirrel eating a waffle with his rescuer turned owner Mark Longo, who launched the critter to social media fame over the past 7 years. But now the squirrel and Longo are getting even more attention.
Peanut was the best thing that ever happened to us.
The New York State Department of
To, co widzicie teraz, to pozew, który wleciał niedawno, bo to jest z marca tego roku. W bardzo dużym skrócie sytuacja wyglądała tak, że Mark Longo z Pine City w stanie New York opiekował się wiewiórką i Szopem. Była to instagramowa gwiazda. I wiecie co? I właśnie policja, 12 funkcjonariuszy weszli do jego domu, zabrali zwierzęta i później uśpili. I to wszystko było na zlecenie Departamentu Ochrony Środowiska. I sytuacja wygląda tak aktualnie, że Departament Ochrony Środowiska nie daje żadnych odpowiedzi, nie chcą przekazać informacji, jak to, dlaczego się wydarzyło, nie chcą przekazać informacji z kamer policjantów. Cała sytuacja jest po prostu tuszowana, bo jakby nikt nie chcą ponieść odpowiedzialności. Bardzo nieczyste zagranie wykorzystujące pozycję władzy. Odmowa ujawnienia dokumentów jest arbitrarna, kapryśna, nadużywanie władzy, nieuzasadnione prawnie. Cała historia jest po prostu dramatyczna tak naprawdę. Zobaczymy, co będzie. Jakby ja też nie śledzę tego, po prostu było dla mnie przykre, że pod pretekstem ochrony można odebrać komuś coś, kto coś kocha. Ja nie widzę dużej różnicy, jakby zabili człowieka. Koniec. Niewinnego.